Co wy chcecie zrobić z nami? Myśli zamknąć za kratami, z naszych mózgów zrobić ciasto, my wam rozwalimy!
Zobaczymy małżeństwo Jankowskich po kolejnym rozwodzie. Zdążyli się rozwieść po raz drugi, ale wciąż mieszkają razem i mają 10-letnią córkę.
Darka Jankowskiego czeka tak. Powrót do siebie samego, walka o życie, która przyjmuje wprost charakter nawet bym powiedział abstrakcyjno-humorystyczny.
Na co warto czekać tej jesieni w naszej ramówce TVN?
Na cudowne seriale, których będzie 3, Pułapka 2, Pod powierzchnią 2 i 39,5 tygodnia z Tomaszem Karolakiem. Mamy fantastyczny program rozrywkowy, Starsza pani musi fiknąć. Mamy naukę jazdy z Edytą Górniak. Będzie co oglądać.
Mam nadzieję, że ten drugi sezon będzie równie fajny jak pierwszy, że będzie trzymał w napięciu, że Państwo nas nie opuścicie i będziecie oglądać. Sytuacja trochę się odwróciła i o ile w pierwszej części Ewa, grana przez Mariankę Kowalewską, musiała się zmierzyć ze swoją przeszłością, tak teraz moja bohaterka, czyli Olga Sawicka, będzie musiała zmierzyć się ze swoją.
Tym razem to Chyłka będzie się martwić o Zordona i odwiedzać go w sytuacjach dla niego bardzo niebezpiecznych i będzie się naprawdę, naprawdę nim przejmować, a potem będzie znowu na niego bardzo, bardzo zła. Pojawią się nowi bohaterowie, między innymi Irek Czop.
Jest o wiele więcej akcji, ale też nadal pozostaje ten serial bardzo psychologicznym. Ale myślę, że jest o wiele bardziej wartki.
Dragi, ćpanie.
Zdrady, niedomówienia, nadzieje, skryte marzenia, miłość niespełnienia.
I dużo uśmiechu.
Ten program ma cały czas coś fajnego i nowego do zaoferowania. Niezwykle fajne castingi, mnóstwo zabawy, mnóstwo niesamowitych popisów w każdej dziedzinie. Byli fantastyczni gimnastycy, tancerze, wokaliści. Jestem już pewien, że ten sezon będzie należał do Mam Talent.
Zadzwoniłem, zapytałem i było po wszystkim, także długiego namawiania wcale nie było, czego być może mama żałowała potem w trakcie realizacji programu troszkę, ale na koniec myślę, że to dla nas była ogromna, dobra i bardzo sentymentalna przygoda.
Ja zawsze to powtarzam, że miejsca, kraje to jest tylko scenografia do niesamowitych ludzkich historii, bo udaliśmy się z kamerą do miejsc dobrze nam znanych, takich jak Meksyk, Korea Południowa czy Indie, ale znaleźliśmy tam takie historie i takie bohaterki, że odkrywamy te miejsca zupełnie na nowo.
Jak co sezon są niesamowiti uczestniki, ale też dużo niespodzianek takich dla nas, że wiesz, ja emocjonalnie bardzo podchodzę do tych uczestników. Mieliśmy jednego, co myślałam, że naprawdę dojdzie do końca i niestety był taki moment, że musieliśmy go podziękować się z nim, bo nie zrobił jeden zadań. Mi serce pękło, dlatego że to był mój taki bohater, co myślałam, że okej, będzie top of the top.